Zapadł wyrok w sprawie Jerzego S. Aktor skazany. Krakowski sąd uznał znanego krakowskiego aktora Jerzego S. winnym spowodowania niebezpieczeństwa w ruchu drogowym po użyciu alkoholu. Aktor został już wcześniej skazany za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości. Wiadomo już, jaka będzie kara. Aktor wciąż może się odwołać od wyroku. 17 października 2022 roku aktor Jerzy S. wsiadł za kierownicę swojego Lexusa po kilku kieliszkach wina i ruszył na krakowskie ulice. Pokonując jedno z ruchliwych skrzyżowań, aktor potrącił 44-letniego motocyklistę i nie zatrzymał się, tylko pojechał dalej. Jak się okazało, miał około 0,7 promila alkoholu w organizmie. Zaskakujące słowa motocyklisty, którego potrącił Jerzy S. Mówi o dziwnym zdarzeniu. Jerzy S. skazany wyrokiem sądu. Jak przekazało w środę, 29 marca, Biuro Prasowe Sądu Okręgowego w Krakowie, sąd uznał aktora za winnego popełnienia zarzucanego mu czynu, to jest spowodowania zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym będąc w stanie po użyciu alkoholu. I wymierzył karę 3000 zł, a także zasądził od obwinionego na rzecz Skarbu Państwa koszty sądowe. Wyrok nakazowy jest nieprawomocny. 1 marca bieżącego roku Sąd Rejonowy dla Krakowa Krowodrzy uznał Jerzego S. za winnego prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości. Aktor otrzymał zakaz prowadzenia samochodu przez 3 lata, karę grzywny w wysokości 12 tysięcy złotych oraz 6 tysięcy złotych wpłaty na Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym oraz Pomocy Postpenitencjarnej. Ma też zapłacić prawie 4,3 tysiąca złotych tytułem postępowania kosztów sądowych. Wyrok nie jest Aktor tłumaczył, że najpierw odjechał z miejsca zdarzenia, ponieważ nie poczuł, aby spowodował kolizję i by zranił motocyklistę, który, jak wspominał, krzyczał i nie wyglądał na poszkodowanego. Jak podkreślił, miał wrażenie, że krzyczący obcy mężczyzna może go zaatakować. Jerzy S. zaznaczył, że żałuje tamtego zdarzenia i nigdy wcześniej nie prowadził pod wpływem alkoholu. Zauważył też, że miał rozładowany aparat słuchowy w prawym uchu, co dodatkowo sprawiło, że nie widział, o co dokładnie chodziło na początku po zdarzeniu 17 października. Także po kolizji aktor wydał publiczne oświadczenie, w którym przepraszał.